Cześć! Dziś porozmawiamy o tym, jak wybrać auto, żebyśmy byli z niego zadowoleni. Przede wszystkim jeśli zdecydujemy się na elektryka, to szansa na zadowolenie jest bardzo duża. Norweskie Stowarzyszenie Kierowców Samochodów Elektrycznych przeprowadziło dwa lata temu badanie satysfakcji użytkowników elektryków. Co się okazało, aż sześćdziesiąt siedem przecinek sześć procent kierowców było bardzo zadowolonych z tego, że jeżdżą samochodem elektrycznym. Zadowolenie bez bardzo wyraziło dwadzieścia cztery przecinek pięć procent badanych, a duże niezadowolenie lub po prostu niezadowolenie sygnalizowało tylko dwa przecinek trzy procent kierowców. Czyli przejście na samochód elektryczny to niemal pewny wzrost satysfakcji ze środka transportu. Rynek, y, praktycznie teraz oferuje elektryki w każdej klasie, od aut miejskich po auta kompaktowe. Y, no ja właśnie jadę takim autem kompaktowym poprzez, y, bardzo popularne suwy, crossovery, a także bardzo wygodne limuzyny. Możemy poczuć się jak dziecko w sklepie z zabawkami. Oczy nam się świecą, chcemy największe, najbardziej błyszczące, z największą liczbą funkcji. Ale musimy wybrać racjonalnie, bo auto to jednak nie zabawka. I jeśli nam się szybko znudzi albo będziemy z niego niezadowoleni, to nie kupimy szybko drugiego. Powstrzymajmy emocje i przejdźmy przez ten proces razem. Jako pracownik N F O S I G W nie mogę wskazać konkretnej marki auta ani konkretnego modelu, ale rankingów jest wiele i znajdziecie je bez trudu, szperając choćby w internecie. To zresztą etap końcowy wyboru auta. Najpierw i tak trzeba przeanalizować swoje potrzeby, styl życia, możliwości finansowe, a wybór marki i koloru zostawmy na sam koniec. Na potrzeby tego odcinka wcielę się w statystycznego mieszkańca Polski. Będę więc rozpatrywać wybór auta z perspektywy tak zwanego przeciętnego Kowalskiego, na przykład mieszkańca Kozienic. Tak, bo dzisiaj jestem w Kozienicach, mieście położonym na Nizinie Środkowo-Mazowieckiej, a historycznie w Małopolsce. Miasto ma ponad osiemnaście tysięcy mieszkańców. Co ciekawe, to miasto od dwa tysiące dwudziestego roku wdraża uchwałę strategii rozwoju elektromobilności gminy Kozienic na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Cieszę się, że te tematy są ważne i sukcesywnie wdrażane, aby firmy tutaj działające oraz mieszkańcy mogli mieć większe możliwości. Od czego zaczynam? Muszę się upewnić, że samochód będzie pasował do mojego stylu życia. I nie mam tu na myśli tego, czy lubię czytać książki, czy wolę oglądać seriale. Chodzi o to, gdzie mieszkam, ile jeżdżę i do czego używam auta. Przykład? Proszę bardzo, mieszkam na jednym z wielu osiedli, w bloku, w którym nie ma dostępu do punktu ładowania. Sąsiedzi są mili, ale oni i spółdzielnie nie zgadzają się na ładowanie z gniazdek umieszczonych w parkingach podziemnych.
Jest to po prostu zabronione. Trudno się dziwić, rozliczenie takiego kosztu ładowania byłoby bardzo trudne. Najlepiej by było oczywiście ładować z własnego gniazdka i to w nocy, korzystając z najniższej taryfy. Ale skoro nie mamy takiej możliwości, to trzeba szukać pobliskich stacji ładowania. Warto jeszcze przed zakupem zrobić takie rozeznanie, gdzie znajduje się najbliższa ładowarka i jaką ma moc. Choć i tu pojawia się jaskółka. Stacji będzie przybywać szybko. Choćby dlatego, że mój pracodawca N F O S I siódmego stycznia ruszył ze specjalnym programem ich budowy. Słuchajcie, ważne jest nie tylko to, gdzie mieszkam, ale również to, jak dużo jeżdżę. A jeżdżę głównie po mieście, jest to około pięćdziesiąt kilometrów dziennie, przeważnie po Warszawie. Oczywiście piątek, sobota, niedziela to jest około dwieście do trzystu kilometrów z rodziną. Zdarzają mi się wypady na wakacje, ferie, tysiąc dwieście do tysiąc pięćset kilometrów. Średnio jeżdżę około trzystu kilometrów tygodniowo. Czyli moja wizyta na stacji tankowania, to znaczy się ładowania w tym przypadku, wypada co siedem dni. Wiem już, gdzie mieszkam, jakie mam możliwości ładowania w okolicy i ile średnio pokonuję kilometrów. Na co więc w pierwszej kolejności muszę zwrócić uwagę, wybierając auto? Na pojemność baterii i zasięg. Te dwie rzeczy się oczywiście łączą. Im większa pojemność baterii, no tym logiczne, większy zasięg. Ale trzeba też wziąć pod uwagę nasz sposób jazdy i liczbę pokonywanych kilometrów, żeby wybrać najlepszą pojemność dla nas. Na przykład bateria o pojemności pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin wystarczy nam na przejechanie czterystu dwunastu kilometrów mierzonych najbardziej zbliżoną do prawdy metodą W L T P. W L T P to angielski skrót oznaczający światową, zharmonizowaną procedurę badania pojazdów lekkich. W zupełności wystarczy to do tygodniowych dojazdów do pracy. Zwłaszcza że według Głównego Urzędu Statystycznego średnio pokonujemy około czterdziestu kilometrów dziennie. A jeśli boimy się, że to nie wystarczy, albo nie wiem, wolimy mieć po prostu to, co w danej chwili jest najmocniejsze, wtedy możemy się rozejrzeć za autem z baterią o pojemności siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin. Pozwoli nam ona na przejechanie do pięciuset trzydziestu czterech kilometrów. I takim autem możemy śmiało ruszyć w dalekie trasy. Sama pojemność to jednak nie wszystko. Ważne jest również to, w jakim czasie uzupełniamy zasięg. Jeśli wybierzemy model, który ma możliwość ładowania się z mocą do stu dwudziestu pięciu kilowatów, nie spędzimy przy ładowarce zbyt wiele czasu. Ile dokładnie? To zależy od mocy ładowania. Na przykład w szesnaście minut możemy załadować auto na kolejne dwadzieścia siedem kilometrów albo nawet sto trzydzieści sześć kilometrów, w zależności od tego, jaką moc ma ładowarka, z której korzystamy. Uwzględniamy też to, że część energii elektrycznej została zmarnowana w procesie, zjedzona przez układ chłodzenia baterii albo skonsumowana przez ogrzewanie czy klimatyzację już w trakcie jazdy. Wnioski. Jako przeciętny Polak posiadający rodzinę, spokojnie i bez kompromisów zadowolę się autem z zasięgiem realnym od czterystu osiemdziesięciu kilometrów.
Albo autem z zasięgiem realnym trzysta sześćdziesiąt do czterystu kilometrów ładowanym z mocą od pięćdziesięciu do stu kilowatów. Już wiem, że mój elektryk zawiezie mnie bezpiecznie i bezproblemowo tam, gdzie trzeba i że w wygodny sposób naładuje się ile trzeba. Ale czy pomieści wszystko, co trzeba? Jeszcze kilka lat temu ogromne baterie zajmowały dużą część bagażnika samochodu elektrycznego. Dziś, kupując auto na prąd, nie musimy iść na żadne kompromisy. Elektryki są równie praktyczne i pakowne, co samochody spalinowe. A co z wyposażeniem auta? Wszyscy kochamy gadżety ułatwiające życie, podnoszące komfort jazdy i bezpieczeństwo. Co do zasady, samochody elektryczne już w podstawowych wersjach są standardowo wyposażone w więcej opcji niż ich spalinowe odpowiedniki. Zdecydowana większość posiada na przykład LEDowe reflektory, nawigację, podgrzewane siedzenia, często też podgrzewaną kierownicę, czy system łączności z telefonem. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę przed zakupem, są warunki serwisowania i gwarancji. Bywa na przykład tak, że modele objęte są pięcioletnią gwarancją bez limitu kilometrów. To nam zapewnia spory komfort bezproblemowego jeżdżenia. Zresztą mówiłem już wcześniej, że elektryki generalnie psują się o wiele, wiele rzadziej niż auta spalinowe, na przykład ze względu na uproszczoną budowę silnika. Pamiętajmy też, żeby sprawdzić, jaką gwarancję daje producent na sam akumulator. Tu możemy liczyć na osiem albo nawet dziesięć lat lub limit kilometrów, na przykład sto sześćdziesiąt tysięcy. Nie wyobrażam sobie kupna nowego samochodu, który nie uzyskał bardzo dobrego wyniku w testach zderzeniowych. Warto sprawdzić, jakie systemy zapewniające bezpieczeństwo samochód ma na pokładzie. I nie chodzi tylko o poduszki powietrzne, ale także o urządzenia pomagające uniknąć wypadków. Na przykład asystent pasa ruchu, system monitorowania martwego pola, czy monitorowania pola przed pojazdami i ostrzegania przed pieszymi i rowerzystami. Warto sprawdzić, czy na pokładzie znajduje się system automatycznego hamowania w razie zagrożenia, bo uchronił już wielu kierowców przed stłuczką. Wiemy już, jaką baterię i zasięg powinien mieć nasz elektryk, jak pakowny powinien być, wiemy, jakie chcemy mieć w nim wyposażenie. Musimy siebie teraz zapytać, czy na taki samochód nas stać. Wiemy, że póki co cena elektryków wciąż jest wyższa od ceny aut spalinowych. Wiemy też jednak, że są one dużo tańsze w eksploatacji. Jeśli chodzi o analizę kosztów, to ważne są dwie sprawy. Optymalny R V i T C O. Cóż to za skróty, zapytacie? R V to wartość rezydualna, czyli wartość auta w momencie odsprzedaży. Musimy o niej myśleć, kiedy na przykład wybieramy wyposażenie auta. Natomiast jeśli poniesie nas gadżeciarska fantazja i kupimy auto ze zbyt bogatym wyposażeniem jak na nasze potrzeby, To może się okazać nieekonomiczne przy ewentualnej sprzedaży. W ocenie wartości rezydualnej pojazdu znaczenie mają też udział w rynku danej marki oraz opinie o niej i o konkretnym modelu. Przy określeniu T C O bierzemy pod uwagę parametry użytkowe. To pojemność baterii przekładająca się na zasięg i maksymalna moc ładowania wpływająca na potencjalny czas tankowania. Muszą być one dostosowane do naszych potrzeb, a nie przestrzelone. I pamiętajcie, wybierając elektryka, musimy uniknąć przeinwestowania. Ale i tak najważniejszy jest ostatni punkt. Samochód musi nam się podobać. Co nam po kosmicznym przyspieszeniu i zasięgu większym o te pięćdziesiąt czy tam sto kilometrów, gdy sam widok auta będzie nas odrzucał. Dlatego końcowa decyzja będzie uzależniona od tego, jak oceniamy jego nadwozie, czy dobrze będziemy się czuć w środku, czy zadowoli nas jego uroda i ergonomiczność, bo wiadomo, auto to wyraz naszej osobowości, a nawet indywidualności i wiary w wolność osobistą. Zapraszam na kolejny odcinek za tydzień.